Witam was, kochani, w kolejnym, e, w kolejnej serii tak naprawdę. Seria, <laughs> która się nazywa The Elder Scrolls Online. Jak to się kumple zbijali ze mnie, Aldarar Scrolls. E, to jest po cinematic trailerze, e, który mieliście okazję widzieć. To jest ekran e, właśnie tworzenia postaci. Od razu przechodzimy tutaj. Żadne, żadnego menu nie ma ani nic. I to jest pierwsze spojrzenie też. Ja po prostu odpaliłem grę, wreszcie zobaczyłem, że jest ta beta dostępna, która do ściągnięcia była, um, że tak powiem, wcześniej, ale dopiero teraz ją udostępnili, że można wreszcie w nią zagrać. To, um, to właśnie odpaliłem ją i patrzę, że działa i natychmiast zacząłem nagrywać. Także, także zagrajmy sobie. Z tego co wiem, mamy trzy klasy tutaj. A może i cztery teraz. O to doszło. Nightblade. Dragon Knight, Templarem. Eee, hmm. Zagramy sobie, jak zwykle, kochani, ja zawsze, zawsze sprawdzam w wszystkich grach fantasy magów, bo jakby to jest moim wyznacznikiem, jak dobrze jest stworzona, jeżeli jest magia w grach, jak dobrze jest stworzona. Eee, tutaj są trzy rasy, nie, nie rasy, tylko pakty z tego co widzę. Daggerfall. Alliance. Dobra, z Daggerfalla zagrajmy. Gra jest oczywiście po angielsku. Zagrajmy sobie... Z tego co wiem, właśnie Breton ma mm, Spell Resistance, tak, bonusy to Magica. Tak, czyli to wszystko co było wcześniej, to no to to zostało. Dobra, ja sobie stworzę tutaj postać i widzimy się... Znaczy ja ją przyspieszę oczywiście, żebyście mogli zobaczyć, co tu jest dostępne, gdyż teraz jakby to dłużej, znaczy długo, długo by mi to zajęło, a chcę po prostu tę, tę postać zrobić dobrze.
Dobra, kochani, jak widzieliście, stworzyłem sobie takiego Bretona, już tam się nie wdawałem w szczegóły twarzy. Eee, dobra, co my mamy tutaj? Eee, hmm. Przede wszystkim grafika. Jak widzieliście sami, ustawiałem sobie troszkę głośność, ale to jeszcze mogę pokazać. Ja mam tutaj wszystko to domyślnie, eee, no na wysokim poziomie. Czemu to? Aha, że musi być jeszcze raz włączona gra. Gra on, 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 medium, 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 water reflection. Ehm, Dobra, gdzieś, gdzieś zaczynamy. Jak mówię, to będzie taka seria, którą będę przechodził razem z wami do momentu właśnie przez trzy dni, w sensie trzy dni trwa beta. Talk to the Prophet, jest.
Slowly now, you've been through an ordeal. Take a few moments to collect yourself.
Bardzo cicho strasznie są dialogi. What's happening? Who are you?
Like you, I'm a prisoner in this place, yet so much more.
Musicie znać angielski, nie będę tego tłumaczył do końca.
I am the past and the future, both. I am despair and hope. The tapestry we weave is a complex one. You, you must rescue me, and I, in turn, must rescue you. You must escape from this cell, take up arms, and protect yourself.
No, po raz czwarty. <laughs> Nie, po raz trzeci uciekamy z więzienia.
Then find Levis Titan.
Titanborn. Dobra, goodbye. Czy otworzysz mi te drzwi? Czy coś po prostu...
Slowly now. Like you, I'm... You must rescue me.
O, dobra. Trzeba było dokończyć ten dialog jednak, a nie goodbye'ować. Yy... Przede wszystkim właśnie grafika.
We are escaping.
To jest bardzo ładnie zrobiona grafika jak na M M O.
That's it. Quickly. You must escape before the guards return.
O! Dobra, choose and equip weapon. Tylko gdzie? Hold shift to sprint.
Quickly, follow Urjasyn.
Kółkiem się oddala. To jest chyba wróg. Tu na górze mamy, widzę ten.
Ja lubię właśnie, kurczę. Ej, ładnie to bardzo wygląda. Nie wiem, czy nie ładniej niż w Skyrimie. Nie, to jest kolejny chyba jakiś... Ciach. Dobra. Pod lewym klawiszem mamy blok. Pod, e, znaczy pod, pod, pod prawym klawiszem mamy blok, pod lewym mamy... Mm, no atak oczywiście. Ciach, dobra. Idźmy stąd.
There are weapons in the forge beyond these cells. Arm yourself.
Dokładnie, musimy iść do kuźni. Po, po broń. To jest oczywiście chyba stamina, którą mieliśmy też możliwość yy, zobaczyć wcześniej. O, i będziemy mogli zobaczyć walkę.
Grab something to defend yourself from the rats.
E, przede wszystkim
We have a lot of prisoners to arm.
Restoration Staff. Jesteśmy magiem. Weźmy ten Frost Staff. Dobra. Damage dziewięć. Wartość take. Tutaj mamy jakieś zwoje chyba. A może nie, to jest tylko... Aha, dobra, jedną broń możemy wziąć tylko. Aha, dobra, open inventory. Co chcemy, co chcemy, co chcemy. Dobra, dziękuję. Dobra, escape. Lewym klawiszem tu um, zwykły atak, potem przytrzymając lepszy. Prawy to jest defensive i można dwa klawisze naraz, żeby ich tam e, dziabnąć, jak atakują nas.
An enemy approaches.
No i nie ma przede wszystkim tych, kurczę, widzę,
Strike it down.
no, ekranów ładowania. O! Ciach! Ciach! O! Ciach. To jest, widzę, non-target
Do not slow the vestige.
system walki, czyli nie,
With the passing of time, any indecision becomes decision.
nie zaznaczamy wroga, którego cały czas bijemy, tylko tutaj celowniczkiem. Co jest przede wszystkim dobre. To jest, widzę, dobra zmiana, ponieważ wszystkie te nowe gry są właśnie na, na, tą, na ten system walki non-target nastawione. I dobrze, dobrze, bardzo fajnie.
Another enemy blocks the path ahead.
O!
Dispatch it quickly.
Ciach, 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 ciach. Giń. O!
Whoa there. Are you all right?
Fire Skeletal Archer.
Good fighting.
Jest level up. Dobra, to bierzemy.
Dostałem jeden skill point.
You've got more meat on your bones than most of these poor bastards, and I see you've armed yourself. Good. I hope you've still got some fight left in you. You're going to need it. A fellow prisoner.
Kim jesteś?
The name's Lyris.
Lyris. Lyris Titanborn. I was told to find you.
Who told you to find me?
Zobaczcie, jak ładnie są te postaci zrobione. Jak na grę M M O oczywiście.
The Prophet.
Ktoś tam, Stranger.
He spoke to you? What did he say? Ha.
Nasze Destiny będzie sprawdzone.
That sounds like the Prophet, all right. He's a prisoner here too. It was very dangerous for him to speak to you, even for a moment.
<laughs> Dobra.
Break him out, of course. Keep your weapon ready. I'm sure you do.
Powiedzmy, że powiedzmy, że już wszystko wiem, jaki jest plan.
He's a strange one. You're obvious. I don't know. Once we rescue the... We need to make our way through the Ashen Mines to get to the enclosure where the Prophet's being held.
Dobra, trzeba się do, yy, do no, pyłowych kopalni, powiedzmy tak to przetłumaczę, dostać i kogoś znaleźć.
It won't be easy. The place is watched by magical constructs. A man named Mannimarco.
I są, są strzeżone.
His worm cult. It means you're a slave and you'll spend the rest of eternity here in Co- No, that wasn't sacrifice.
Dokładnie. Dobra. Jak mówię, teraz fabuła chyba nie jest aż tak ważna, yy, ponieważ, no jak mówię, ta beta jest dostępna. Gdzieś klucze były na jakimś, yy, na jakimś serwisie. Około dziesięć tysięcy kluczy było do rozdania i stamtąd mam. I chyba na gry online też były klucze rozdawane tysiąc dziennie.
They're dangerous, but they aren't as heavily patrolled as the other routes out of the prison.
Dobra. Lirian.
These tunnels will eventually take us to the Towers of Eyes. That's where we'll find the Sentinels.
Wieżę Oka. Tam znajdziemy strażników. Dobra. Drugi poziom. To już są chyba... To już są chyba, chyba, chyba... No. Gracze. Tak mi się wydaje. Jest światło. Naprawdę fajnie to jest zrobione, powiem szczerze.
Courage, Vestige. Confidence is a beast that grows two heads for each that is cut off.
Idźmy. To fajne właśnie jest. To jest dobre rozwiązanie, w sensie takie, żeby każdy miał, jakby wszyscy startowali z jednego miejsca, na przykład uciekają.
Do not lose heart, Vestige.
To jest dobre miejsce.
You are close now.
To mi się wydaje. Jest Tower of Eyes. Bardzo szybko widzę, są te ekrany ładowania tutaj robione. Nie wiem, jak wygląda w świecie takim normalnym, ale mamy teraz jeszcze charakter stats. No i wreszcie, przyjrzyjmy się. Mogę wydać punkt atrybutu, żeby zwiększyć swoją efektywność w walce. No mamy health, magic i stamina. Chyba nie trzeba mówić, co jest do czego. To mam ten jeden punkt. Tutaj mamy tytuły chyba do zbierania. Dobra, ja przede wszystkim pójdę w magikę. Mam wtedy max magica plus dziesięć. Czy to mi spell coś robi? Nie. Dobra. Tak, chcę to wydać ten punkt i mamy teraz punkty charakteru. Można w różne style walki pójść. I tak samo wydajemy jeden punkt. Dark Magic, Daedric Summoning i Storm Calling.
Mage's Fury. To jest dziesięć shock damage'a. Można pójść w weapon. Tak, można sobie pójść, ale widzę, że to później chyba się dopiero e, odblokowuje. Tutaj mamy abilities aktywne, pewnie tu. I mamy jakieś pasywki. Armor Craft. Tak. Dobra. E, tutaj można pójść w klasę albo w Destruction Staff, to co ja mam. Destructive Touch. czternaście Magic Damage'a. A weźmy to. Tak, unlockuj. I teraz pod jedyneczką to mamy. Możemy się skradać. O, też to oko mamy z tego. Znane. Dobra, gdzie my jesteśmy w ogóle? Gdzie tu trzeba iść? Tam jest ktoś zły. Lyris idzie z nami. Niech idzie. No dobra. Jesteśmy, kurde. Powiem szczerze, mega to działa płynnie. Dobra. Jedyneczka nie działa póki co. To są Sentinelsy. Ciach. Rozumiem, że tu jest to, że yy, kto kogo tam dziabnie, to wtedy ma prawo lutować go. Ten chyba zabity. Dobra, idźmy dalej ze wszystkimi. Tam ktoś jest. Tak, to już są gracze na pewno. Z takim nickiem. To na bank. Nie, tu chyba nie tędy droga. Undercroft, to nie tu. Ten tu czyta zwój, niech czyta. Ciekawe, czy są właśnie jakieś takie zakamerki. Co to jest to? Aha, tu ktoś zginął. Destroy a Cold Harbor Sentinel. Tak, dziabnąłem go, więc mam prawo go przeszukać. Ciach. Kurde, fajna giera się zapowiada, powiem szczerze. No tak widzę, że, że spokojnie można sobie tu grać. Ciach. Pyk. U, ała. No, to wiadomo, po jeden golda póki co. Dobra. O, Maple Bow dostałem. Czyli to jest... Kurde, nie pamiętam. Maple to jest jakieś drewno.
Dobra, mam prawo go przeszukać, więc go przeszukuję. Dobra, idźmy dalej do... Tu jest ta nasza pani. Gdzieś jest... O, ładny ten posąg jest. To jest chyba passive skill ten, co ja tutaj mam pod jedyneczką. To mi się wydaje, że po prostu da-, zadaje więcej damage'a. Mm. Hmm. Ale powiem szczerze, naprawdę ładnie to wygląda, kurde. Aż jestem zdziwiony, bo myślałem, że to będzie taka jakaś pseudohała. Nie byłem dobrze nastawiony. W sensie tak ładnie to wyglądało z zewnątrz, wiadomo, ale to byłem nastawiony na to, że pomimo tego, że to ładnie wygląda na trailerach i tak dalej, to jednak, kurde, to będzie takie se. Dobra, to są jakieś pseudozombiaki. Gdzie mamy pójść? Dobra, idę gdzieś na górę. Ci tutaj czytają mapy. Chyba tutaj, tak. Oho! Coś się wydarzyło.
Quickly! While he's blinded, we must get to the Prophet's cell.
Dobra, musimy się gdzieś dostać teraz. Jeżeli jest blinded.
The god of brutality knows of your escape.
Tam gdzieś idą.
Hurry.
Kurde, fajna giera jest, powiem szczerze. Chyba się w nią zaopatrzę. Dobrze, że tą betę dali. Darmową. Czy mogę to zebrać? Nie. Tam ktoś, coś tu jest. Można skakać? Można. Dobra, uwaga, test. Ała. Dobra, można przeskoczyć. I tutaj chyba trzeba wejść tędy. Ci tu sobie walczą ze sobą. Ten tu ma swojego...
The door's warded. We'll never get in this way.
Jak nie? Aha, bo to nie tu. Tylko teraz to w takim układzie, gdzie mam iść? Lyris, co mam zrobić?
Damn it! Destroying the Sentinel must have triggered these wards. We'll need to find another way in.
Maybe Caldwell help us.
Cadwell is the oldest of the Soul Shriven. After years of torment, Soul Shriven usually... Cadwell sees things as he wishes them to be.
Dobra, kto nam może pomóc? Dobra, znajdźmy tego Caldwella. Gdzieś tam. Dobrze, że, że jest ten, ta wskazówka, gdzie należy iść, żeby za bardzo nie ten. Dobra, tu <laughs> wszyscy poszli do Caldwella.
One fine day in Hello, what's this?
Ej, Caldwellze. Ty masz, musisz być Caldwell.
Sir Cadwell, the... Oh, dear, oh, rather cautiously, I expect.
We're trying to get the prophets coś tam. Gdzie jest wejście?
Follow the river. Best of luck.
Dzięki.
Do check in.
Dobra. Enter the Undercroft. Gdzie jest Undercroft? Tu? Czy na górze? Czy dookoła? Tam, tam wszyscy idą. Więc tam pójdziemy i my.
Dobra. Weźmy sobie jeden golda. Tutaj. No i spoko. Ja to oczywiście, kochani, będę ucinał. Nie wiadomo kiedy. Ponieważ no, będę grał w to pewnie długo. W sensie jako pojedynczą taką kampanię.
This place stinks of death and decay.
Dobra, dzięki. O! Czemu jest empty? Ktoś już się przed... Nie, no każdy powinien mieć swój loot. Ale mega płynnie to chodzi, słuchajcie, mam pięćdziesiąt klatek w tym momencie. To jest też empty. Giń! Jeden gold, wiadomo. Kurde. Ładnie tu jest. Oho. To jest też empty. Ła! Chciałem przebiec nad tym. Tam gdzieś trzeba iść. Ale sprawdźmy sobie. To jest empty, to jest empty, to jest empty. O, chest. Forgotten Great Sword i mam locka. No i snika. Także chyba ma, każdy ma swój. Swój własny. Ktoś tam naparza. Pułapeczki. Skrzynia. Pusta. Tu jest też. Dobra. Ale faktycznie to jest dobra giera, się wydaje, póki co. Jak mówię, można sobie tutaj przeszukiwać to wszystko. Tu można przeskakiwać. Tu można iść tędy szybko. Ej, no przecież przed tego przebiegłem. Tu jest empty, tu jest empty. Giń! Weźmy sobie golda. Tamta ginie powoli. Dobra, się wystraszyłem, że to wróg. Dobra, wyjdźmy z tych jaskiń już. No. Wreszcie. Może jakaś skrzyneczka. Sensowna, może tam. Y coś tu się jeszcze w becie, że tak powiem. A my, ja pływam tutaj. Dobra, to jest empty, to jest empty, to jest empty. Jak widzicie, są jeszcze błędy jakieś. Dobra, wspinamy się.
The Prophet's cage should be just ahead. Quickly now, we haven't much time.
No dobra. Znajdź proroka. Zagadajmy z Diris.
All right. The good news is we made it here in one piece, and the Prophet looks unharmed. Now the bad news.
Prorok nie jest zagrożony.
It's going to be up to you to keep him safe and get him back to Tamriel. I'm not going to... I probably should have mentioned this before, but it never seemed like The right time.
Musimy go zabrać do Tamrielu.
There's a trick. You can't possibly understand it right now.
Dobra, rób co musisz.
There are magical locking devices on our...
Disable. Trzeba tutaj zniszczyć to chyba. Teatryczne. Dobra, to jest dziabnięte. Ej, ładnie tu jest, naprawdę tu jest ładnie. To jest ładna giera. No jak na dwa tysiące czternaście to wiadomo, nie? Ale chodzi o to, że to są moje pierwsze jakby spostrzeżenia. Póki co, nie wiem jak wygląda reszta.
I give myself that the prophet might be free!
Tam jest prorokini. Chyba. Wow. Jest. A nie, myślałem, że to pani. Tam jest ktoś. Ej, proroku.
The divines, you are safe.
A to jest ten prorok z tego.
There is that at least. There is sacrificed everything that we might go through, wish that were possible.
Dobra.
That is the name. That is what I... The anchors are...
Jak mówię, teraz się za bardzo nie chcę wczytywać tą fabułę, no bo nagrywam, prawda? I teraz Enter Anchor Morning. Gdzieś tam daleko strasznie. Chyba tędy jest przejście. Wow. Ładnie. Tędy. Dobra. To jest puste.
The insects fight back.
Wow!
How amusing!
Defeat the Anchor Guardian.
And yet, so very
Trzeba za- zabić tego kurde, ale co nazywamy kotwicą? Chyba to, nie? Ciach. Ha!
Come, I will protect you.
A może nie? Ciach. Ej, no ładnie są zrobione te te postaci. On w ogóle dostaje te obrażenia, tak. A ten mnie leczy, widzę tutaj. Ciach. I. No. I teraz. Jest. Destructive Touch. Z, z tego wzro-, wzrosło mi o jeden.
The Dark Anchor's portal is high above us. I will prepare a spell to lift us to it.
Sky Shard, czyli odłamek nieba.
But the shard of ethereal magic.
Dobra, jestem gotowy. Collect the Sky Shard. Gdzie jest Sky Shard?
Shard of Aetherius, fall upon us now and anoint us with your blessing.
Tutaj.
There, quickly, collect the sky shard.
Jest.
Udało się. E, odkryłem Sky Shard. Are scattered across the lands. Za każde trzy zebrane dostaję ekstra skill pointa. Aha. Tu jest mój dziennik. To jest main story, oczywiście to można sobie wszystko poczytać. Fajnie, dobra.
It is time.
Proroku.
If we are...
Co muszę zrobić?
First, we must activate the anchor. I can sense there is no way to...
Muszę... Dobra, aktywujmy naszą kotwicę. Dobra. Coś się dzieje? Nie, jeszcze jeden. Oho. Zaczekaj na proroka.
Great Akatosh, dragon god of time, your children are lost in the fog between worlds.
Ładnie, ładnie to wygląda, kochani, naprawdę. I muzyczka, nie wiem jak dokładnie fabuła, ale wydaje mi się to wszystko bardzo fajne.
They cry out for mercy. Hear my voice, Akatosh. I require your strength.
Stańmy tu, żeby nas wyssało.
Let the way be opened.
Może to?
Let these wandering souls return home. Let the will of Molag Bal be denied.
Naprawdę, naprawdę ładnie to wygląda.
Hurry! We must go now!
Lecę!
Once again, come here.
Dobra, jesteśmy. Ale na tym myślę, kochani, za zamknę ten odcinek pierwszy, zakończę. Jesteśmy na jakimś statku w ogóle, kurde. Jak to wygląda. Także zamykam na tym, <laughs> zamykam, kończę ten pierwszy odcinek właśnie jest The Elder Scrolls Online Beta. Ten pierwszy odcinek i myślę, że jeżeli naprawdę będę długo grał i myślę, że jeżeli gra będzie naprawdę fajna, to będzie warta kupienia. Naprawdę. E, gdzieś tam jest szczurek, albo tam. Dobra, kochani, dzięki za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia w drugim odcinku. Pa, pa.